MrVredox, to jest Minecraft SkyBlock. I to jest już bodajże trzecie podejście nagrania. I w tych dwóch podejściach zbudowałem mniej więcej o takie coś. W tym odcinku będziemy właśnie takie drzewka sadzić i budować domek. No to trzeba kopać. W porównaniu do drewnianego, to ten kilof jest tak szybki. Po prostu 10 razy szybszy jest od drewnianego. Tutaj nie ma czegoś? Nie. Nie ma co mówić, będzie coraz więcej serii. Jak uda się oczywiście z FPS-ami zrobić. I właśnie informacja. I trochę długo nie będzie Minecrafta na modach. Z pewnych powodów, których niestety nie mogę powiedzieć. No tak, nie mam za bardzo co gadać. Będą serię. Tutaj sobie w tym odcinku domek zbudujemy. No i powinienem zbudować. To już sobie trochę go pobudujemy. Nie jestem mistrzem architektury, ale domek to mogę zbudować. Będą okienka. To będzie przedzielone. Tutaj drugi się jeszcze zrobi, żeby było równo. Nie mam co gadać w sumie. No. Dobra. Tak będzie drewniany. Albo może i dirtowy.
Nie ma co gadać. Na serio. Przeniesie się skrzynkę. I się zrobi. Nie wiem, deski to do dachu. Żeby tylko nie spaść. To będzie klapa. Dosłownie. W sumie, że będzie nasz domek zbudowany. Tylko jeszcze będzie go jakoś ścianami z przodu zrobić i filmik miał być w HD, ale taki nie będzie, ponieważ po prostu teraz jak nagrywam, zapomniałem przełączyć. Teraz sobie o tam pójdziemy. W sumie to teraz mogę sobie domek dokończyć. I w następnym odcinku poza grą uzbieram kobla i dojdę do tam, więc w następnym odcinku pewnie na początku gry znajdziemy się właśnie w tamtym miejscu.
Musimy wiatr rozsiąść. Serio? Musimy poczekać, aż on nowo zamarznie. Więc sobie dokończymy domek. I tutaj miało być. No i to już w sumie by było na tyle w tym odcinku, więc pa, cześć i na razie.